Zapraszam na zestaw startowy dla miłośniczki kotów. Jak to zestaw startowy? Prosty w wykonaniu, a satysfakcja z wykonania własnoręcznego dzieła gwarantowana. Jeżeli szukacie czegoś w różu, to poprzedni zestaw startowy numer szesnaście jest bardzo podobny. Ale jeżeli kochacie koty lub chcecie komuś sprawić klimatyczny prezent, to może ten pomysł jest dla Was. Tak wygląda gotowa praca, a przez następne osiem minut pokażę Wam, jak to zrobić. Ja także bardzo lubię zwierzęta. W moim domu na stałe gości pies i gościnnie występują koty. Znajdy i przybłędy przychodzą coś zjeść, wykurować się, a potem najczęściej wybierają wolność. Lubię koty za ich niezależność. One rozumieją polecenia w trzydziestu sześciu językach świata, ale wszystkie mają w nosie. Wybaczam im to oraz zasikane buty męża, gdy przyjdą i pięknie mruczą na kolankach. Ja tu gadu gadu, a pracę czas zacząć. Dwa pudełeczka. Sprawdzi się tutaj wymiar piętnaście na piętnaście i szesnaście na szesnaście centymetrów. Zakładka, serduszko i papier ryżowy. Papier ryżowy jest półprzeźroczysty i żeby kolory wyglądały na nim ładnie, trzeba go podmalować na biało. W zestawie otrzymacie jeden dobry pędzel. Jeden na początek wystarczy. Pudełeczka przemalowuję na biało dwa razy. Nad zawiasami nie ma się co zastanawiać, po prostu trzeba je zamalować, ale cieniutko. Jedną warstwą farby pokrywam także zakładkę i serduszko. Papier ścierny sprawdzi się sto osiemdziesiąt albo dwieście czterdzieści. Po wyschnięciu macamy nasze pudełeczka i tutaj nic przyjemnego. Powierzchnia jest szorstka i trzeba ją wygładzić papierem ściernym. To nie jest heroiczna praca, zajmie Wam najwyżej kilka minut. Gładką powierzchnię pokrywam jeszcze raz białą farbą akrylową. Do przyklejenia papieru ryżowego użyję kleju do decoupage. To jest klej z werniksem, świetnie nadaje się także do serwetek. Wzór z papieru ryżowego wyrywamy. Wycięcie nożyczkami nie jest dobrym pomysłem, ponieważ wtedy będą widoczne brzegi. Wyrywanie jest szybsze, a postrzępione brzegi papieru nie są widoczne po przyklejeniu na powierzchnię. Nie ma się co starać, nierówna powierzchnia brzegów jest ok. Natomiast bardzo długie, sterczące włókna, które Was denerwują, można obciąć. Klejenie papieru ryżowego to bajka. Pudełko smarujemy klejem, następnie przykładamy papier tak, aby był w odpowiednim miejscu, a na koniec całość klejem zasmarowujemy od góry. No tak, a jeżeli za pierwszym razem coś się nie uda? Przyłożymy papier, ale dojdziemy do wniosku, że jednak krzywo. Wtedy królowa poprawia koronę, podnosi papier i przykleja go jeszcze raz. Papier ryżowy jest cierpliwy jak mistrz Yoda. On widzi w tobie moc, wierzy w to i wie, że ci kiedyś wyjdzie. O, proszę bardzo, jest dobrze. W glorii i chwale zasmarowujemy obrazek od góry. Nie oszczędzamy, grubo i dokładnie. Klej musi przejść na drugą stronę obrazka. To jest film dla początkujących, więc pokazałam Wam tutaj całą brutalną prawdę. Zero przyspieszeń, czyli trzydzieści sekund zamiatania pędzlem po obrazku. Gdy jestem już pewna, że lepiej się nie dało, zostawiam do wyschnięcia.
Białe zabarwienie kleju po wyschnięciu będzie niewidoczne. Klej wysycha około trzydziestu minut, można wtedy zrobić sobie kawusie albo wszystko podsuszyć suszarką. W identyczny sposób ozdabiam zakładkę do książki oraz serduszko. Zobaczcie, jak niechlujnie wystaje mi papier ryżowy poza obrys serca i zakładki. Tym się zupełnie nie przejmujemy. Co z tym zwisem zrobić, opowiem Wam później, a na razie kompozycja. Powtórzę kolejny raz, nikt Wam nie będzie mówił, jak macie żyć. Każdy wzór, który Wam nie pasuje, można rozciąć, obciąć albo wyrzucić i wziąć do roboty inny kawałek. Najważniejsze, żeby robić po swojemu, bo przecież to Wam ma się praca podobać. Obrazki przykleiłam, a kawałki papieru ryżowego zwisają po bokach. Obszlifujemy je piękniutko papierem ściernym. Można to zrobić tak jak ja, na mokro oraz po wyschnięciu papieru ryżowego. Pierwsze lakierowanie i lakier akrylowy matowy. Po co nam lakierowanie? Po pierwsze, zabezpiecza pracę. Po drugie, wyrównuje jej koloryt oraz powierzchnię. Jeden raz cieniutko wszystkie elementy. Jeżeli potem taką zalakierowaną powierzchnię niechcący pobrudzimy, to bez problemu wytrzemy z niej każdą plamę. Można nakleić papier ryżowy i powiedzieć, że praca jest gotowa. Ale warto dodać coś od siebie, bo wtedy praca stanie się unikatowa i nabiera jakiegoś charakteru. Do mojej pracy dodam serduszka, kropeczki i koronki, dzięki temu będzie słodziutka i infantylna. Farba biała i niebieska o nazwie borówka. Kolor prostostópki też będzie pasował, ale ja lubię namieszać. W tym wypadku dodałam trochę białego. Przygotowuję farbę i tym kolorem obmalowuję co się da. Farby mieszane mają swój minus, trudno czasami dorobić drugi raz ten sam kolor. Więc w głowie mamy plany i teraz lecimy wszystko, co chcemy mieć na niebiesko. Ja chciałam dół pudełka oraz kropeczki, bo kropeczki pasują mi zawsze i do wszystkiego. Kropeczki robię przy pomocy wykałaczki. Ale jeżeli ktoś lubi kropeczki większe, to mamy dla Was w zestawie startowym dwa specjalne pędzelki gąbkowe. Nadają się do robienia dużych kropek, ale także do zrobienia koronki. A najprostszą na świecie koronkę robimy tak. Pędzelek gąbkowy, średnica czternaście milimetrów. Staram się, aby farba na pędzlu była równo rozłożona, żeby gąbeczka równo przesiąkła farbą. Ale jeżeli kropeczka nie wyjdzie, to nie szkodzi, można ją przystemplować jeszcze raz. A jeżeli bardzo, bardzo nie wyjdzie, to można ją zmyć, zamalować i zacząć od początku. A to jest mniejsza wersja pędzelka, osiem milimetrów. Jeżeli odbijemy go teraz na białym kółku, to on wygląda jak dziurka. No i tutaj mamy podstawy do jakiejś małej, delikatnej, prostej koroneczki. Teraz nam zostało jeszcze pobajerować trochę wykałaczką.
Farba do robienia kropek nie może być bardzo gęsta, a wtedy wychodzą nierówno i są w taki niezbyt ładny sposób wypukłe. Białą farbę rozrzedziłam wodą i teraz już mogę robić kropeczki. Każdy koroneczkę może zrobić po swojemu, to jest moja propozycja. A jak chcemy coś bardziej wyrafinowanego, to jeszcze raz kropeczki, tym razem na niebiesko. Oczywiście można koronki nie malować, tylko przykleić taką normalną, piękną bawełnianą. Ale zachęcam Was, żeby trochę z wykałaczkami powalczyć. Serduszka w zestawie są cztery, ale tylko trzy z nich proponuję wykropkować. Gdy mam już przygotowaną białą farbę, wykorzystam ją do bielenia boków. W ten sposób wykończone rzeczy wyglądają po prostu ładniej. A żeby efekt był zadowalający, ilość farby na pędzlu, czyli na gąbeczce, musi być minimalna. Zobaczcie, takie bielenie robi różnicę. Tą samą gąbeczką przeleciałam boki i wydaje mi się, że teraz jest ładniej. Zmieniam farbę, czyli do białego dodaję niebieskiego i tą samą metodą wykańczam brzegi w zakładce oraz w serduszku. Aby efekt był najładniejszy, dobrze jest przelecieć brzegi dwa razy. Czym mniej farby na gąbce, tym bardziej subtelny efekt. A to niebieskie serduszko wykończyłam po bokach kolorem farby prosto z tubki. Teraz przykleję serduszka klejem na gorąco i to nie jest ostatni etap pracy. Przykleiłam w środku serduszko i okazało się, że będzie całkiem fajnie, gdy dorobię jeszcze trochę kropeczek. Kropeczki maluję dopiero teraz, ponieważ widzę, jak je rozmieścić, aby nie dotykały serduszka. Drugie obowiązkowe lakierowanie, ale jeżeli macie ochotę położyć lakier więcej razy, proszę bardzo. Gdy praca wyschnie, dodam maleńkie, delikatne wisienki na torciku, czyli białe kokardki. Takie drobiazgi praktycznie nic nie kosztują, ale dzięki nim praca stanie się misterna. Do zakładki dołożę tasiemkę i perełkę. Zazwyczaj w koralikach dziurki są niewielkie. Aby sobie ułatwić przewleczenie tasiemki przez tą dziurkę, można ją wyciąć w takim kształcie. Teraz bez problemu przeciągniecie ją przez każdą dziurkę. A jeżeli obawiacie się, że tasiemka się będzie strzępiła, można delikatnie przypalić jej końce. Zestaw startowy gotowy. Jeżeli pomysł Wam się podoba, zapraszamy do naszego sklepu. Adres na dole strony. A jeżeli podobają Wam się tylko niektóre rzeczy, to linki do nich zamieściłam w opisie filmu. Jeżeli chcecie od czegoś zacząć, to takie proste prace z papierem ryżowym są chyba najlepsze. Jeżeli połkniecie bakcyla i pomysł Wam się spodoba, to potem można poszerzać swoją szufladę o szablony czy inne wyrafinowane preparaty. A ten film proponuje takie prawdziwe minimum na początek. Proste i tanie pomysły nie muszą być brzydkie, a w zestawach startowych macie pewność, że wszystko będzie do siebie pasowało. Dziękuję za uwagę, serdecznie pozdrawiam miłośników kotów i wszystkich innych zwierząt. Zapraszam Was do naszego sklepu i na inspirello kropka p l.